Hej. Film kieruję dla wszystkich oglądających mój kanał, ale również dla tych, którzy, to jest <laughs> specjalną dedykacją dla tych, którzy mówią, że wystarczy być naturalnym, naturalnym do kobiet, nic innego nie trzeba. Trzeba być sobą i trzeba być naturalnym. Naturalnym i sobą, bo tak powtarzają. Szkolenia z uwodzenia, z pewności siebie w ogóle są zbyteczne. Tylko naturalność i pewność siebie. To są ich słowa. No i później na ich kanałach <laughs> widać, że oprócz tych swoich książeczek, które przeczytali, brak wiedzy życiowej pokazuje to, że wyżywają się nad stripteaserkami albo tak naprawdę biorą sobie kobiety, które gdy wystarczy tylko na nie spojrzeć, to wszystko jasne i człowiek <laughs> już powinien przejść do <laughs> innego kanału, jeśli chodzi o edukację na temat kobiet. Wielu jest takich omnibusów mówiących tylko, a tak naprawdę ich rzeczywistość bywa dramatyczna. Dramatyczna, krytykując szkolenia z rozwoju, z uwodzenia, z pewności siebie. I jeden właśnie z tych przykładów, które dzisiaj chciałbym podać. Takich przykładów są oczywiście, <laughs> jest niezliczona ilość, o tak bym powiedział. Chłopiec pracował sobie 20 kilka lat, pracował sobie gdzieś tam w pewnym miejscu i tam poznał kobietę. On był szczery i naturalny, powtarzam, szczery, naturalny, tak jak powtarzają ci panowie, <laughs> jeden w okularkach, który z kobietą tak naprawdę miał tyle wspólnego, co po prostu, no, aż brakuje mi słów. I drugi pofarbowany, <laughs> który również miał z kobietą tyle wspólnego, co... Ale mówię dalej. No i poznali się naturalnie, nic nie udając, będąc szczerzym. Tylko ona miała dwójkę dzieci. Już z poprzedniego związku. Nie wiem, czy z małżeństwa, czy ze związku. To akurat nieistotne. I ona z tą dwójką dzieci dostrzegła, ponieważ brat tego chłopaka mi to powiedział, dostrzegła, że ten chłopak jest lekko, no nieogarnięty w sprawach damsko-męskich, ale był naturalny i szczery, tak jak ci panowie powtarzają. Naturalność i szczerość powoduje to, że możemy mieć każdą kobietę. Tak jak oni to powtarzają, no. To nie są oczywiście moje słowa, ja cytuję. Naturalny i szczery był. No i <laughs> poderwał tą kobietę. Ona go poderwała, ale on myślał, że on ją poderwał, tą kobietę z dwójką dzieci. Ona zobaczyła, że on jest na maksa zakręcony, więc przesunęła wszystkie granice do maksimum. Kazała oczywiście, całą pensję zabierała, on opłacał wszystko te jej dzieci, zabierała wszystko, co mogła. No i oczywiście, co mogła powiedzieć, no bo zobaczyła, że on jest Czasami tak jak jesteś obok siebie, masz kogoś do rozmowy, to tak słyszysz taki głos, że już po 10 minutach byś zasnął, albo byś najlepiej jakbyś poszedł, jeżeli masz pewien poziom energii, nie? No i on był właśnie taką osobą, ale był naturalny i szczery, to co powtarzam, bo to jest najważniejsze w uwodzeniu. Naturalność i szczerość. No i on był taki naturalny i szczery, ona przesunęła już na maksa granicę, wycisnęła go finansowo jak mogła. Oczywiście powiedziała mu, że nie może mieć dzieci, ale miała w ukryciu spiralę. Tą spiralę podobno raz na jakiś czas się wymienia. Czy ona ją w ogóle wyciągnęła i podobno w tym momencie kobieta jest, tak słyszałem, nie wiem, tutaj akurat w tej kwestii nie dyskutuję, bo nie jestem żadnym lekarzem, ale podobno, że jak kobieta wyciągnie spiralę, to podobno jest bardziej płodna. Tak słyszałem, tutaj <laughs> nie będę na ten temat dyskutował, ponieważ nie mam żadnej wiedzy. I ta kobieta wyciągnęła po iluś latach razem, nie wiem, po 10 tą spiralę, czy tam po 5, po iluś tam latach, bo musiała już ją wyciągnąć, ale jemu nic nie mówiła, no bo on myślał, ten gentleman, że po prostu ta kobieta nie może mieć dzieci. I co zrobiła takiego ciekawego ta pani? On był naturalny i szczery w stosunku do niej przez cały związek, przez całe życie razem. To było w ogóle mąż i żona, tak a propos, prawda? Co zrobiła? Facet wyszedł na przepustkę w bardzo dużym wyroku. No co, no poszła z nim <laughs> do łóżka, no bo skumulowało się te 10 lat, czy tam 5 lat życia z tym i wybuchnęło wszystko. Musiało to wybuchnąć, musiało to po prostu, świat musiał to zobaczyć i musiał to zobaczyć. Facet, który jest na przepustce. I doszło do zapłodnienia, ta kobieta zaszła w ciążę, facet poszedł oczywiście dalej w odsiadkę, na długi wyrok, więc wyszło z tego trzecie dziecko. No i ten naturalny facet, naturalny i szczery w stosunku do niej, bo był naturalny i szczery, tak jak trzeba być, tak jak podpowiadają ci, co mają największą wiedzę, z utlenionymi często zgrzywkami i z twarzami takich, <laughs> po twarzach ich widać, że mają doświadczenie życiowe bardzo wielkie. I ten naturalny i szczery człowiek dostał bardzo dużego załamania psychicznego. Wtedy ważył, nie wiem, z 80 kilo, dzisiaj waży 160. Jest w podobnym wieku do mnie, ale mieszka z mamą, nie ma dziewczyny, nie ma żony, nie ma nikogo. Bo później jeszcze próbował mieć jakąś partnerkę i ta partnerka zrobiła z nim to samo, ponieważ był naturalny i był szczery. Naturalny i szczerość to go cechowała, nic innego. Nic innego nie było <laughs> można od niego uzyskać jak naturalności i szczerości. To, że był troszkę tak jak ślimaczek. To nie jest istotne. Był naturalny i szczery. To jest największa wartość w tych czasach. Niestety panie nie doceniają takiej wartości, a ci podpowiadacze, którzy nie mają całkowicie żadnej wiedzy na ten temat, ponieważ no, jedyna ich wiedza to jest książkowa, ewentualnie z rozmów z kolegami, to i tu bym dał trzy kropeczki. Nie wiem, gdybyście wiedzieli, jaki jest dramat tego chłopaka, jaki jest dramat całej rodziny. Chłopak jest po 40 i tak naprawdę mieszka z mamą, jest załamany, waży 160 kilo, tylko je i nie myśli o niczym innym, jak tylko przejść z dnia na dzień. I to wszystko. 20 jego lat związków była szczerość i naturalność. Naturalność i szczerość. Żaden związek nie wyszedł mu, a był tak naturalny i tak szczery. Kobieta, która miała dwójkę dzieci, wyobraźcie sobie. Oczywiście ta sama kobieta, która miała tą dwójkę dzieci i która z tym panem na przepustce zrobiła sobie kolejne dziecko, zaciągnęła oczywiście na niego jakieś tam kredyty drobne i on do teraz je spłaca z ostatnich oszczędności. Ona to sprytnie zrobiła, żeby chociaż minimalnie tam sobie podciągnąć kalkulację finansową. Wyobraźcie się, co dzieje się w głowie tego chłopaka. Wszystkie doświadczenia, jakie miał z kobietami, są na nie. Wszystkie doświadczenia, jeśli chodzi o kobiety, są na nie. Wszystko, co się wiąże z kobietami, jest na nie. Jeżeli powiesz kobieta, on powie spie i tam jest po prostu dramat, goni dramat. Ten dramat dociera do całej jego rodziny. I mam nadzieję, że ci właśnie tutaj podpowiadacze, ci tacy, co mówią, że nie no, szkolenia są bez sensu, Pewnoscsiebie też jest w ogóle bez sensu, to wszystko jest naturalne i szczere, przyjdą do niego i mu pomogą. Pomogą mu, ponieważ oni wiedzą, że szczerość i naturalność to jest to. I takich ludzi w naszym społeczeństwie jest bardzo wielu. Jest bardzo wielu mężczyzn, którzy potrzebują wielkiej pomocy. Wielkiej pomocy, potrzebują małych kroków, które czasami z małych kroków stworzy się coś wielkiego, stworzy się wielka idea, stworzy się zupełnie inny człowiek.
To jest tylko taka moja skromna obserwacja, już teraz myślę, że 30-letnia. I teraz zastanówcie się nad jeszcze jednym faktem. Co musi mieć kobieta w głowie, jak ten facet szczery i naturalny, z którym była 5 i 10 może lat, musiał wpłynąć na nią, że ona oddaje się facetowi na przepustce i jeszcze robi sobie z nim dziecko, bo jak skumulowały się przez tyle lat takie emocje tej naturalności, tej szczerości, tej mławu, tego takiego ślimakowania w jej życiu, że ona się po prostu rozkłada po 40 i mówi: zrób mi dziecko. Nieważne, że to dziecko nie będzie miało ojca, że to dziecko będzie się wychowywało z nią tylko, to automatycznie ona już uszkadza to dziecko, ponieważ każda książka, każdy psycholog, każda osoba powtarza mama i tata, mama i tata, mama i tata, mama i tata w wychowaniu. I teraz ta pani robi to w taki właśnie sposób. Okłamując wcześniej swojego partnera, mówiąc, że jest bezpłodna, mając spiralę. Co byście na ten temat powiedzieli? Czy spotkaliście się również z taką sytuacją? Co doradzić takiemu mężczyźnie? W jaki sposób pomóc? Ten facet był przez całe życie szczery i naturalny. Jak zawsze osobiście dziś pozdrawiam Was z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek. Gdybyś miał problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, na dole masz link do moich szkoleń akademia-dm.pl. Skorzystaj z mojego doświadczenia, z moich obserwacji, a moje obserwacje i doświadczenie są, uważam, bezcenne. I pamiętaj o tym, że zanim doradzasz komuś, mówiąc, że wystarczy tylko być naturalnym i szczerym, możesz komuś wyrządzić bardzo, bardzo dużą krzywdę. Trzymaj się ciepło. Hej!